Tak więc witam <laughs> was, ja jestem Cichy i dzisiaj jest ze mną.
Siema. Kamil.
<laughs> Tak, dzisiaj jest ze mną Siema i zagramy w Terrarię.
Tak, nagrywamy z jego inicjatywy.
A swoje nie?
Znaczy z mojej poniekąd, tak? No, znaczy jego inicjatywa była taka, żebym między innymi naprawił blue screeny.
Kamil?
A to już przy okazji.
No właśnie, czyli nagrywamy z obu.
Ta. Nie wiem, jaka będzie nazwa do tej serii.
Bo twoja inicjatywa jest...
To wymyślę po nagraniu.
Tak, dzięki Kamil. Ale moje glowsticki.
Wezmę połowę.
Dobra. Tak. Tak. Kamil, wiem ile tam jest, tam jest 69.
To są strzały. No.
Patrzyłem. Masz mi dać połowę.
No to będzie połowa, no.
Tak. Z mojej inicjatywy. Trochę też z twojej właśnie, ale twoja nie była taka, żeby zagrać, tylko żeby naprawić ten.
Ta, właśnie bardziej, żeby naprawić blue screeny.
Czekaj, ja tu pięknie oświetlę, bo tu ciemno.
Kop! Różne rzeczy.
<laughs> Już kopać.
Tam widzę iron ore na górze. A wiesz, co oznacza surowiec na powierzchni?
Wiesz co? Co?
No, jak to co? No, zwykle latającą wyspę nad.
Świetnie. Nie, nie ogarniam cię, ale okej, niech ci będzie.
Znaczy tak słyszałem, że podobno jak jest surowiec na wierzchu, to zwykle jest latająca wyspa nad nim.
Wiesz co? Tak, jakby tak było, to bym już znalazł tyle tych wysp.
Ale to trzeba dopiero sprawdzić. Ja nie mówię, że tak jest.
Okej.
Ja mówię, że tak słyszałem.
Dobra, dobra. Cicho, cicho. Tak. Czemu powiedziałem tak?
Nie wiem.
I czemu się uśmiecham?
Ja nie analizuję tego, co ty mówisz.
Kamil, a czemu ja się... Co ty robisz? Oj, mam biom śniegowy, pa. Po raz pierwszy chyba.
Ej no, i fajnie. I weź tu się człowieku kop na górę. No taki kotlet przyjdzie i ci to rozwali, tak.
Jej, pa, jak tu głęboko.
O, mamy schody na górę. Topię się.
A tu głęboko.
Ty tam wlazłeś!
No już nie.
Ja tu idę po te itemki. No będę się bił kilofem, bo na razie to jest najbardziej opłacona. Opłacana.
Pozwolisz, że ja tam potem wpadnę. Na razie wykopię surowce.
Tu mam chesta. Mam jakiś aglet, którego sobie założę.
To zakładaj agleta.
A mam trochę kopera, shurikeny, trochę potek, kasę. Znaczy potek, no potki i buteleczki puste.
A ja mam Ironora, Copperora. Generalnie ja jestem lepiej ustawiony.
O, bo ja zwiedzam cave'y.
Ha! Tak jakby robi się ciemno.
Kamil. Tknąłem. <laughs> Nie, wyjdę.
Właśnie miałem zadawać pytanie, kto do kogo idzie?
Chodź tu do mnie.
Nie chce mi się płynąć przez tę wodę. Chodź tu.
Nie chce mi się do ciebie iść.
Dobra, jak się nie utopię, będzie cud. Bo ja mam niestety słabość do topienia się.
Tak.
I talent przy okazji.
Kamil lubi się topić, prawda, Kamil?
Dokładnie.
W każdej grze.
Nie, no na przykład w Jedi Knight to się nie da utopić.
No tak.
Chociaż nie, no dobra, da się.
I dlatego nie O właśnie. Mówię, że...
Da się w niektórych... Nie, ale ja się tam akurat nie topię.
Nie, ale grasz w nią, bo da się topić.
Znaczy da się, no. Ale ktoś powiedział, że ja gram w to tylko <laughs> dlatego, że się da utopić, no.
No. No bo ty lubisz się topić. No <laughs> o czym my gadamy tak naprawdę?
Nie wiem.
<laughs>
No, o czym mamy gadać?
O życiu. Porozmawiamy o życiu.
O wpływie tych chmur, co tam płyną na nasze życie w Terrarii.
Tak. Tak.
O tym, czy nam starczy tlenu, jak wytniemy wszystkie drzewa.
Tak. Dokładnie. Porozmawiajmy, co my w ogóle robimy. Bo ja
Nie wiem, ja ścinam drewno. A co ty robisz?
kopię dyrta.
Genialne.
I mi tu ten koleś strzela focha, ten Colin, Guit, co nie? Stoi tam, gdzie chce postawić jakiś blok i stoi.
Mam pewien pomysł.
No.
Dosyć dobry nawet.
Tak. Tutaj będziemy mieć domek. To jest mój plan na dom.
Join zieloni.
No. No.
Żebym wiedział, gdzie jesteś.
A, idę ci zabrać drewno.
A, bierz w cholerę.
A tak, trochę tu.
Idź buduj jakiś dom, co?
Nie mam drewna.
<laughs> Stoi, podpieprza drewno. Nie mam drewna.
<laughs> Nie mam drewna, ja ci mówię.
To przynajmniej craftinga i postaw.
Nie, nie, nie mam drewna, sorry.
O, już teraz mówię, że będę się pilnował, żeby nie przeklinać.
Patrz. A, tak. Okej.
Teoretycznie.
Pa, zrobię crafting. Jesteś ze mnie dumny. <laughs> Kamil.
Adam, zaraz ci coś pokażę.
Ta, świetnie. Annoying wooden sword. O, teraz jakiś forceful wooden sword.
<laughs>
Tak samo jak kilof. <laughs>
Aha, dlatego już nie masz w takim razie.
Ale to...
A patrz, co ja mam.
Co ty masz?
Spira znalazłem.
Lefoch, wyprowadzam się.
I jeszcze Forcefula. Dlaczego my wszystko mamy Forceful?
I masz mi płacić alimenty, stary, bo ja urodzę dziecko. Idę od ciebie. Żegnaj.
A, to żegnaj.
Nie żartuję, bo zimno.
Woda zimna, prawda?
Nie, śnieg zimny, więc idę w prawo. Za niskie! A nie.
Pierniczysz.
Optymalne.
No.
A, pierwszy.
Ale skrzynkę może do środka, co?
<laughs> Nie, ja chcę mieć skrzynkę na zewnątrz. To jest mój tajny plan.
Ja chcę młotek.
Ja mam młotek.
Też już mam. Mam 19 miedzi na przykład.
Czego?
Miedzi. Koperu.
Weź mów po angielsku. To nie jest koper, to jest koperek, nobie.
Czy to mogę całe związki chemiczne mówić po angielsku? Jeden pierwiastek to... I mam całą chemię po angielsku. To jest dopiero. Sulfaty, fosfaty.
Ciemno. <laughs> Kamil, oświetlaj mi drogę. Patrz, i on stanie w miejscu i będzie stał, a ja chcę postawić. On tak mi wcześniej już robił. Na filmie będzie. Że ja chcę postawić dyrta, czy co tam cokolwiek, brakło drewna. Jak...
Teraz ty oświetlaj.
No trzeba idealny domku wziąć. To weź mi... Świetnie. Pomóż.
Co?
Idealny środek domku. Tu? <laughs> Haha, tu.
Fajnie, kurna, jeszcze może to będę liczył, co?
No tak. A co ty myślałeś?
Do kogo, koledzy?
Na hot party.
<laughs> Nie do mnie.
No jak hot party, to oczywiście, że nie u ciebie. U ciebie nie może być hot.
Powiedziałbym coś, ale musiałbym tu wstawić plus 16. I musiałbym tutaj teraz takie jeszcze PEGI rasizm dodać.
No.
A tego mamy unikać właśnie. Podobno. Chociaż...
No, jesteś okrutny.
Patrz, zrobiłem górne piętro.
Ja jestem okrutny. O, chyba ty.
Tak, jesteś okrutny.
Craftinga? Może byś postawił... O, już myślałem, że dostaniesz. O, człowieku, już myślałem, że dostaniesz tą gwiazdą.
Nob.
Kurwa.
<laughs>
Blisko było. Ale fajnie by było, jakbyś dostał tą gwiazdą.
A ja.
Takie, nie, takie 10 tysięcy hitów.
Dobra, niszcz. Musisz zacząć od końca, gdzie już zniszczone. Czekaj, ja tu zrobię przecudny dach kotleta. Bo ja tu jestem projektantem.
Kotlet, ja to powiem prosto. Jebnij crafting.
A nie przeklinaj.
Tu się pipczenie wstawi. Camtasia ma to dobre, że można drugą ścieżkę wstawić.
Tak.
I idealnie w tym momencie wstawi. O, to już wiem, jak cię zapipczyć na tym. Na FTB.
Co? Zostaw mnie. Ja jestem grzeczny.
Tak dla ścisłości wpadł do mnie podczas nagrywania FTB z Damianem, czyli z Eniem, czyli z Poniaczem. I zaczął reklamować się na moim filmie. No i generalnie się zaczął drzeć, prawda?
Nieprawda.
I teraz wymyśliliśmy, że go po prostu wypipczymy, tak?
Że wbija się mój kanał. Tak, wypipkacie mnie. Suche to było.
Postawi się to potem drugi piecyk dla symetrii, ale na razie mam tylko jeden.
Na Skype'ie mi spamują. Pewnie wiesz kto.
Albo Damian, albo AWDewo.
No.
AWDewo.
Aha.
AWDewo będziesz sławny. <laughs>
Tak, a bo nie otwieram tego Skype'a, mam trzy wiadomości i tak patrzę. Rozmyślam, kto mi spamuje. Czemu ta noc tak długo trwa?
Nie wiem, ale ten knockback na tym spirze tak mi utrudnia życie.
No właśnie, beznadziejna sprawa. Kamil, chodź tu kopać dirta. Zauważyłem, że zrobiłem sobie pomarańczową postać.
Naprawdę?
No zobacz.
Czekaj chwilę. No nie wiem jak inni, ale ja to tego nie zauważyłem jeszcze.
Spójrz teraz.
No i co jest w tobie takiego pomarańczowego? No włosy.
Włosy? <laughs> Jestem rudy. Weasley jestem. Dobra.
Podobny nawet. Nie wiem, ja wszędzie jestem tak samo. W Minecrafcie też jestem na czerwono z niebieskimi spodniami i brązowymi butami.
No i zawsze wyglądasz jak pedał.
<laughs> Patrz, a miało nie być rasizmu i tak dalej.
A to nie jest rasizm.
Nie, w ogóle.
Tak. Powiedziałem na Kamila pedał i on stwierdził, że to jest rasizm.
Nie, rasizm albo podobne.
<laughs> A, okej. Czyli dyskryminacja rasowa, tak? Tym podobne.
No to się nazywa właśnie rasizm. No, ewentualnie nacjonalizm.
Wiem o tym.
Albo szowinizm.
Kamil jakby... To jest synonim.
Bo Nie, nacjonalizm i...
Patrz, jakie trudne słowo.
Ten to nie jest to samo.
Patrz, jakie trudne słowo.
Tak, szowinizm to jest na przykład... Dobra, może nie, nie będę się chwalił tym, co się nauczyłem
Dobra, Kamil.
na kosie. Zaraz Gajda chyba stracimy.
No i dobrze, nie lubię go, on jest irytujący.
Nie wiem, czy zauważyłeś, gdzie on wlazł.
Postaw łóżko w domu i jakieś stoliki i tak dalej, to ci zaraz zamieszka.
Ty rozumiesz, co to...
Taki...
Rozumiesz, gdzie on siedzi?
W wodzie.
No.
Niech utonie. Chodź tu, jest ciemno. Czekajcie.
Chodź tu do mnie, bo ci swobodnie, tak?
Musiałbym wyjść. Będziemy mieli ściany z dyrta, cieszysz się.
Dlaczego ściany z dyrta?
Bo dyrt jest ładny.
<sighs> Bo nie masz drewna, prawda?
Tak. <clears throat>
Tak myślałem. Że coś kręcisz. Kurde, właśnie sobie uświadomiłem jedną rzecz.
No. Nie wywala ci blue screenów. I w tym momencie Kamil przestał ze mną rozmawiać.
Nie, że musimy najpierw wywalić tę ścianę z dyrta, zanim położymy drewnianą.
Wiem. Dlatego zrobiłem takie na górze część powietrza, bo nie można jej stawić.
Czym się to wywalało?
Młotkiem. Ale to trzeba mieć od części jakiejś, gdzie jest pusto, zwykłe tło. Czyli tam zrobiłem na górze, widzisz?
A, no widzę. A no masz rację, niestety.
No, gra się w Terrarię długo.
Ich habe eine gute Idee.
He.
No nie, nie zrobię. No nieważne, to chciałem zrobić.
Patrz, mam piękny sufit. Lubisz fale?
Napraw to.
Falling Star!
Fajnie, nie? Kamil, kolego, pracuj.
Tak.
Wszyscy wiedzą, co chciałem powiedzieć.
No ale nie, nie wolno, Kamil, zabroniłem po... What the fuck?
Może drzwi byś zamykał za sobą, co?
Nie.
Matka w domu nie nauczyła. A, chwileczkę, bo ja się założę, zaraz mi ktoś wpadnie do pokoju. Bo nie pokazałem w skuteczny sposób, wywieszając... <laughs> No patrz, skoro to oglądają, to już musieli tutaj wbić chyba, nie?
Nie, jak są na twoim.
Co?
Jak są na twoim, to nie. Tak, wydropiłem ci młotek.
Ale kto powiedział, że to u mnie będzie na tym, na kanale?
Wydrobiłem ci młotek mój.
A no wydropiłeś. A mi się ściął prawy klawisz myszy i prawda, nie mogłem go wyrzucić. Cóż za zajmujące zajęcie.
Patrz, dzień. Za nisko zrobiłem sufit.
Mam pomysł. Idę po żelazo i zrobię nam lepsze młotki. Co ty na to?
Okej. Tak, to jest taki nudny odcinek niestety.
U mnie będzie pod tytułem Początki bywają nudne.
Tak, tradycyjnie.
Bo początki są nudne.
A ja jestem oryginalny i walnąłem w Railmanie nudne początki, a co mi tam? I co? <laughs>
No i zaraz się pewnie hejt posypie, że gramy jak jacyś lamerzy i odcinki są przepełnione rasizmem.
Tak, wspominaj o tym więcej.
No bo taka jest prawda. No pomyśl, co napiszę pod tym odcinkiem menu.
Ale ja to zbanujemy, zablokujemy. I tak mu już konto to.
Człowiek, on kiedyś mi zaczął sypać komentarze, odpalił spambota. Aż mu w końcu wyskoczyło, że musi wpisywać kod chapter, żeby wstawiać wiadomości częściej niż co 3 sekundy. Po tym jak walnął już 30 komentarzy, które sprytnie pokazywałem.
Dobra, dobra. Ale Eniu się nie liczy.
U mnie jeszcze Budę spamował. Ty spamowałeś.
Ja spamowałem. Nie pamiętam, pijany musiałem być.
Zawsze jesteś pijany.
Nie. Co najwyżej nietrzeźwy. Albo nietrzeźwo myślący.
Kopię w dyrcie i dalej nie mogę nigdzie dojść.
Skrzypi mi spacja.
Najbardziej mnie ciekawi jeszcze jedna rzecz, jak ja stąd potem wyjdę.
<laughs> Bez wpisywania cudownego hasła.
Tak, cudowne hasło. No nie, dobrze, obejdzie się bez cudownego hasła. Może.
Uff. Bo cudowne hasło jest cudowne.
Cudowne hasło zmienimy następnym razem, będziemy je zmieniać co odcinek, ale no.
No, tak. Ale bez
Tak, i jeżeli teraz to oglądacie, to znaczy, że po tych 20 minutach nagrania nie miałem jeszcze blue screena.
W tym momencie Kamilowi jebł komputer.
Mieliśmy nie przeklinać.
A to ty.
<laughs> Pewnie.
No co ja?
A ile nagrywamy?
No nie wiem. Tak jakoś 20 minut.
Właśnie minia 20 minut.
To co, ile nagramy? Zbudujemy ten domek, znaczy część.
Chodź tu do mnie, cichy. Skacz tu, na dół.
<laughs> Tak, zabawne, zabawne. A już naprawdę bez zastanowienia biegnę do ciebie, wiesz?
Ja naprawdę nie wiem, jak ja jestem nisko pod ziemią, ale wiem, że tu jest tak w cholerę ciemno.
390 kratek.
A ty stoisz na górze?
Na dachu.
A nie, myślałem, że stoisz przy wylocie tunelu. Jezu, i ja tak rozstawiam te pochodnie zamiast rzucić pod siebie glowsticka. I kopać, no serio.
Naprawdę.
No i w tym momencie dokopałem się do jakiejś jaskini.
Tak, tutaj jest taki...
W momencie, gdy zmarnowałem właśnie glowsticka.
Dobra, Kamil. To tak, może chodź budować domek. No nie będziemy, no już w tym odcinku tylko ten domek, nawet nie cały, troszeczkę.
Ale jaskinia. O, ty w cholerę.
Dobra, wyjdź stamtąd.
No właśnie taka mała.
Wyjdź stamtąd. Chodź tu do mnie.
Poczuj się swobodnie. I w tym momencie zrobiłbym przerwę w nagraniu i się lognął.
Nie rób tego.
Tylko że nie pamiętam, jak się robiło przerwę. Czy czym się robiło przerwę? U mnie.
W Camtasia się nie da.
Da się. Właśnie o to chodzi, że właśnie w Camtasia się da.
A we Frapsie nie. Albo jeszcze tego nie odkryłem. Ja to nie kręcę raczej Fraps.
Mi Fraps z 30-minutowego filmika robi 18.
I właśnie się przyznał, że ma nieoryginalnego Frapsa.
Mam oryginalnego Frapsa.
To byś tak nie skracał.
<clears throat> Skraca tak czy siak.
Nie, na przykład Mikołaj ma oryginalnego i jemu nie skraca. <laughs>
Oryginalnego mogę ci wysłać screenshota, że mam licencję.
Dobra, nie wysyłaj, bo i tak nie będę jej oglądał. Nie oszukujmy się.
Naprawdę mam licencję. Ale Mikołaj, co tam i tak go nikt nie ogląda, a ja mam
No.
najwięcej 58 wyświetleń.
A ile masz widzów?
A ciebie. <laughs>
<laughs> No właśnie, a ja 23. Ciebie też, ale wielu osób nie znam.
Mnie dwa razy. Nie raz, bo cię odsubowałem, bo mi nie chciałeś dać suba na ten czas.
Naprawdę?
No, miałem czterech.
A
Ojej. Dobra, tak więc myślę, że powoli zaraz będziemy kończyć, bo tutaj...
Silver!
Świetnie! Jej!
Ja się dopiero rozkręcam.
Brawo, Kamil. Tak. Dopiero wkręcasz. Tak, tak.
<laughs> Człowieku pod piaskiem. A ja myślę, co mnie bije.
Kamil się dopiero rozkręca.
Cicho tam.
Cicho, cicho, co nie? Po kilku sekundach. Czekajcie, bo nie pamiętam. <laughs> Tak, świetnie. Kamilkime got impaled.
No i siedź. No.
Albo jak to by przeczytała większość naszych znajomych, Kamilkime got impaled.
O!
Symetria.
No to musi być.
Ja bym tam skrzynkę postawił.
Bo u ciebie symetria leży.
Ale duży dom mamy.
Tak, ja go rozwalam.
Czemu rozwalasz mu... A nie, rozwalasz ścianę.
Mam pomysł, poza nagraniem. Torcze zbieram. Poza nagraniem, uwaga, uwaga, zrobimy ściany.
Tak.
Bo na nagraniu tak jakby mi się nie chce. Za 6 minut stuknie pół godziny.
No, tak więc myślę, że się zaraz pożegnamy.
Bo jest 20:50, zaczęliśmy 20:26.
Dobra, tak więc ja tu jeszcze ci chwilkę pomogę z tymi ścianami, wykopiemy pierwsze.
To ty z drugiej strony jedziesz. Z drugiego końca.
Myślę, że tutaj tylko pierwsze piętro na wizji, jeszcze sobie porozmawiamy.
Ty robisz dół. Ja zrobię ten górny.
Tak, może jeszcze nie wiecie, ale na moim kanale będą się pojawiać filmy z gry Lord of the Rings, czyli po prostu Władca Pierścieni, właśnie w wersji Lego tej gry i z gry Władca Pierścieni Bitwa na Północy. Właśnie nie wiem, czy będę za to.
Ja miałem kręcić z Lego Star Wars, ale tak jakby mój brat gra i okupuje moją płytę.
Tak, bo Kamil.
Dlatego wziąłem Jedi Knight 2 Jedi Outcast.
Ja właśnie miałem dylemat, co kupić, byśmy mogli pograć na multi, ale wiesz, jeżeli...
Ale w co chciałeś pograć na multi?
No, w tą grę twoją.
W Lego Star Wars?
No. Nie Jedi Knight, Jedi Outcast.
Ja to multi jeszcze nie... Na multi raczej nie grałem.
Tak, i jednak wygrała no właśnie ten dwupak Władca Pierścieni, ponieważ wygrał, przepraszam, wygrał, ponieważ za dwie gry osobno zapłaciłbym 240, 220, a jak kupiłem w dwupaku, to zapłaciłem...
Wytnij tam tę ścianę.
Którą? A tą. A jak kupiłem w dwupaku, to zamiast 220 zapłaciłem 140.
Głupie śmieci.
Dobra, tak więc my się tu z wami
No nie wiem, ty masz <laughs> więcej toszczy.
na pierwszym piętrze, drugim <laughs> piętrze naszego domku.
Pierwszym, bo to jest parter.
A no tak,
Tylko nie wiem, jak my tu rozwalimy ścianę.
na pierwszym piętrze naszego domku będziemy się...
Kotlet, jak my tu rozwalimy ścianę na dole?
<laughs> O!
Nie.
Jest! Jest!
Ha!
Okej. Tak więc będziemy się żegnać na pierwszym piętrze. Czekaj, wejdę na pierwsze piętro.
No.
Na pierwszym piętrze naszego domku. Tak więc...
Wyglądamy kurwa identycznie. <laughs> Prawie.
Cześć. Ja jestem Cichy.
A ja Kamilkime.
Cześć.
Do zobaczenia.